Brudne ręce? Idealne do przenoszenia zarazków. Lepiej, zdecydowanie. Papier toaletowy to nie zabawka. Pomyśl, jak ktoś inny ma z niego skorzystać. Dobra robota. Ktoś tu chyba zapomniał o podstawie. To nie jest trudne, prawda? To nie śmietnik. I problem z głowy. Dbaj o czystość. Toaleta to miejsce dla wszystkich, nie horror.